O, cześć! Jak tam? Dobrze, to super. Otóż, ja się myślę, dlaczego was tutaj wezwałem. Otóż, ci najwięksi, ci, którzy umieją naprawić G T A. To jest odcinek dla was. Byście wy mi pomogli naprawić. Otóż, o co chodzi? Gdzie tutaj mam G T A, nie? Tak, nagrywa się? Tutaj mam G T A, nie? Ja nie wiem, co mam zrobić, żeby on działał. Zobaczcie. Uruchamiam jako administrator, nie? Normalnie się ładuje i tak dalej. Trzeba teraz poczekać trochę. Czekamy. Czekamy. Już. Ładuje się, ładuje. Tutaj jestem zalogowany i tak dalej. I co? Ładuje się teraz, nie? I patrzcie. Czy to widzicie? Więc ten, kto wie, jak naprawić ten błąd, to niech mi powie. Naprawdę. Niech mi napisze. I temu, kto mi napisze w komentarzu lub poda mi link, dam jednego C D K-a na Steama. Dokładnie. Jakiego? No to jest niespodzianka tak naprawdę, nie? Gra, okej, fajna. Właśnie sam ją, sam ją grałem, nie? Tylko mam tam dodatkowy kod. Pan chciał, tylko nie chciał. No ale to nieważne, nie? Skąd go mam? Właśnie, właśnie to, że dodam ten kod, nie? I co? No właśnie, to co połączenie. O Boże. No co to ma być tak naprawdę, nie no. I tak, właśnie to ten, jeżeli chcecie właśnie mi pomóc i znać odpowiedź, to napiszcie mi albo link, albo jak to zrobić. I do tego jeszcze, jak to wasz, wasz Gmail, to wasz, wasz e-mail, to ja wam przyślę właśnie tego e-maila z kodem. No, to tyle tak naprawdę. To musicie zrobić. Nie no. No i tak no. Mam nadzieję, że zrozumieliście to jak, nie? Co tutaj rozumieć, nie? To jest. Jeżeli wiecie, jak to naprawić, powiedzcie, nie, napiszcie, albo linka mi dajcie. Do tego jeszcze wasz e-mail, nie? Naprawdę wam dam, tylko muszę mieć, znaczy macie poczekać, nie? Bo na razie mój PayPal tam się z nim dzieje, na razie, na razie nie mogę. No to tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Znaczy, mm, zostawcie lajka, suba. W komentarzu wiecie, co macie napisać. No to tyle tak naprawdę, co musicie zrobić. No to cześć, no. Mam nadzieję, że mi pomożecie. Pa, pa.